Dziś robimy ajurwedyjski napój przeciwzapalny, czyli Golden Milk. Golden Milk mogą pić kobiety karmiące, więc tutaj bardzo fajna informacja dla nas. Jeżeli chodzi o kobiety w ciąży, nie radziłabym, ponieważ może nasilać skurcze macicy, także tutaj bym się wstrzymała, ale karmiące mamy jak najbardziej tak i oczywiście wszyscy poszukujący właściwości przeciwzapalnych. Na samym końcu jeszcze powiem dokładnie, kiedy można go używać. Składniki, których potrzebujecie: kurkuma, mleko, pieprz czarny, goździki, imbir oraz miód. Do garnuszka wlewamy szklankę mleka, dodajemy do tego łyżkę kurkumy, parę goździków oraz szczyptę pieprzu. Jest on absolutnie niezbędny, aby aktywować kurkuminę z kurkumy za pomocą piperyny. Do tego jeszcze bierzemy 2-centymetrowy kawałek imbiru, ścieramy go na tarce, oczywiście obrany, i również dodajemy do mleka. Gotujemy taką mieszaninę około 8 minut. Chodzi o to, żeby nie doprowadzać do wrzenia, tylko żeby temperatura była taka sobie umiarkowana. I na koniec przelewamy przez sitko, aby pozbyć się tych wszystkich farfocli, i dodajemy wielką łychę miodu. Golden Milk możecie pić za każdym razem, kiedy macie jakiś stan zapalny w organizmie. Także każde przeziębienie jak najbardziej tak. Każdy stan zapalny, na przykład właśnie zapalenie stawów, jak w moim przypadku, też jak najbardziej wtedy się sprawdzi. Po prostu on dusi stan zapalny za pomocą kurkuminy, która jest właśnie tym składnikiem zawartym w kurkumie. Ona ma dużo silniejsze właściwości dzięki dodaniu właśnie pieprzu do tej całej mikstury, ponieważ piperyna podbija działanie kurkuminy. Do tego mamy miód, goździki, czyli też działanie przeciwbakteryjne. Także samo zdrowie. Polecam Wam wszystkim, właśnie zwłaszcza mamom karmiącym, które mają mało możliwości skorzystania z czegoś mocniejszego, a to naprawdę działa.